Krótka recenzja Unitrailera dwieście sześćdziesiąt cztery, czy warto? Ocencie sami, zobaczcie sami. No ja tą przyczepką zrobiłem na razie, nie wiem, z siedem kursów. Jeśli chodzi o wady, zalety, co mogę powiedzieć. A więc tak, no tutaj gdzieś złapałem za burty, odgięło się. Jest to wszystko zrobione na półprofilach, tak samo te szyny. No też tam podczas podróży latają. Generalnie pewnie gdyby to było zrobione na całym profilu, byłoby lepiej. Bo tutaj oczywiście są jakieś tam dziury, można sobie dokupić, wzmocnić to na własną rękę. Dalej, moim zdaniem ten kabelek mógłby być trochę grubszy, ale to powiedzmy nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia. No to kółko podporowe, to większość osób zwraca na to uwagę, że faktycznie ono ugina się podczas jazdy, nawet przy nieobciążonej przyczepie, tutaj po nierównym będzie się uginało, przy obciążonej to nawet właśnie po jakimś tam betonie, kostce i tak dalej też yy, będzie to obserwowalne. Yy, no, przyczepka ma możliwość kipowania, więc jest to na plus. Generalnie spełnia swoją rolę, spełnia swoje zadanie, więc generalnie o to mi chodziło, co tu narzekać. Yy, zobaczymy za jakiś czas, ale tak na świeżo. Cena cztery i pół z plandeką, moim zdaniem niezła. Mieszczą się tutaj czy regipsy, czy płyty yy, biurowe i tak dalej. Na tym mi zależało. Jeśli chodzi o stabilność jazdy, to nieodczuwalna. Czy kupiłbym ponownie? Na ten moment bym kupił.